Dziś rozpoczyna się nowy dzień i nie ma nic cenniejszego niż rozpoczęcie poranka w obecności Boga. To jest moment na odnowienie wiary, dostrojenie serca do słowa i otrzymanie Bożego prowadzenia, aby stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie. Istnieje duchowa siła, która się uaktywnia, gdy szukamy Pana o świcie. I ta siła nie pochodzi z góry, od Boga, który nas podtrzymuje nawet w najtrudniejszych dniach. Psalm 27 to potężna kotwica dla tych, którzy zmagają się ze strachem, niepewnością, lękiem i poczuciem, że grunt usuwa się spod nóg. Werset trzeci z autorytetem stwierdza: choćby obóz rozbił się przeciwko mnie, moje serce się nie ulęknie. Choćby wybuchła wojna przeciwko mnie, mimo to będę ufał. To nie jest tylko duchowa poezja. To wieczna prawda o tych, którzy wybierają zaufanie Bogu ponad okolicznościami. Są dni, gdy wszystko wokół wydaje się niepewne. Przyszłość przeraża, serce się niepokoi, negatywne myśli zalewają umysł. I właśnie w takich chwilach Słowo Boże wzywa nas, byśmy trwali niewzruszenie. Poranna modlitwa ma tę moc. Przywraca nam właściwe miejsce, wyrównuje duszę, przynosi jasność, pokój i bezpieczeństwo. Przypomina, kim jest Bóg i przypomina nam, kim jesteśmy w Nim. Strach może nas sparaliżować. Niepewność może sprawić, że zaczniemy kwestionować naszą wartość, nasze powołanie, nasze decyzje. Ale gdy światło słowa przenika nasze wnętrze, ciemność strachu zaczyna tracić moc. Psalm 27 został napisany przez kogoś, kto znał bitwy, kto był prześladowany, kto wiedział, jak to jest być otoczonym przez wrogów. A jednak Dawid oświadcza: moje serce się nie boi. To uczy nas, że zaufanie Bogu nie eliminuje problemów, ale daje nam siłę, by stawić im czoła z odwagą. Modlitwa, która rodzi się z pokornego, szczerego serca i która oddaje się Panu o poranku, to potężna duchowa broń. Okrywa nas Bożą ochroną, łączy nas z wiecznym celem i napełnia pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Bóg nie obiecał braku wojen, ale obiecał swoją obecność pośród nich. Nie powiedział, że nie będzie trudnych dni, ale zagwarantował, że nie będziemy w nich sami. To jest bezpieczeństwo, jakie daje poranna modlitwa. Świadomość, że nawet jeśli powstanie duchowa, emocjonalna lub życiowa armia, Bóg będzie nas chronił, prowadził i da zwycięstwo. Ile razy czułeś ciężar zwątpienia zaraz po przebudzeniu? Ile poranków rozpoczęło się od ściśniętego serca, pędzących myśli i zmęczonej duszy? To właśnie w takim kontekście to słowo ożywa. Nawet jeśli, mimo to, będę ufał.
Istnieje miejsce odpoczynku w Bogu, do którego dostęp mamy tylko poprzez szczerą modlitwę i całkowite oddanie. Gdy zwracamy się do Pana o świcie, naszym życiem ogłaszamy, że On jest w centrum, że jest większy niż jakiekolwiek wyzwanie, które nadchodzi. Nie ma znaczenia, z czym dziś się mierzysz. Czy to walka emocjonalna, kryzys rodzinny, problem finansowy czy choroba fizyczna. Pan jest tym samym Bogiem, który dał siłę Dawidowi, tym samym, który podtrzymywał tylu swoich synów i córek przez wieki. I dziś On chce wzmocnić ciebie. Może głosy wokół ciebie mówią, że się nie uda, może twoje serce próbuje się chronić, budując mury, ale modlitwa te mury burzy, Słowo Boże przenika to, co zamknięte. To w takim środowisku Bóg działa. Nie potrzebuje wiele, tylko serca gotowego zaufać, nawet gdy wszystko wydaje się niestabilne. Dlatego teraz, z uspokojonym sercem i umysłem skupionym na Bożej obecności, wejdźmy razem w ten święty moment modlitwy. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną dotyczącą konkretnej dziedziny życia lub osoby, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: pomódl się za mnie. Będziemy się za ciebie modlić z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary, bo kiedy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, upewnij się, że jesteś już zapisany do naszego kanału. Dlatego teraz, z uspokojonym sercem i umysłem skupionym na obecności Boga, wejdźmy razem w ten święty moment modlitwy. Umiłowany Ojcze, Boże miłosierdzia i dobroci, jesteśmy tu dziś rano przed Tobą, oddając Ci nasze pierwsze myśli, nasze najgłębsze uczucia, nasze najcichsze lęki. Niech ta poranna modlitwa wzniesie się do nieba jako szczere wołanie, jako całkowite oddanie kogoś, kto wie, że potrzebuje Twojej obecności, aby pozostać na nogach. Panie, dzień ledwie się zaczął, a już czujemy ciężar rzeczywistości. Często budzimy się z ciężarem, którego sami nie jesteśmy w stanie udźwignąć. Głębokie niepokoje żyją w nas, niewyjaśnione pytania, nierozwiązane bóle, konflikty, które wydają się nie mieć rozwiązania. Ale w tej chwili wybieramy, by zwrócić nasze oczy ku Tobie. Wybieramy rozpocząć ten dzień w Twojej obecności, wierząc, że Ty, Panie, jesteś Bogiem, który podtrzymuje, prowadzi, uzdrawia i przemienia. Twoje słowo przypomina nam w Psalmie 27:3, że nawet jeśli armia powstanie przeciwko nam, nasze serce nie musi się lękać. Panie, ogłaszamy tę prawdę nad naszym życiem dziś. Nawet jeśli okoliczności się pogorszą, nawet jeśli strach spróbuje opanować nasze myśli, nawet jeśli wszystko wokół krzyczy, że nie ma wyjścia, wybieramy ufać.
Wybieramy wierzyć, że jesteś z nami w każdym szczególe, w każdym kroku, w każdej decyzji. Boże, dotknij teraz każdego serca, które modli się razem ze mną. Odwiedź ten dom, odwiedź ten pokój, tę kuchnię, to miejsce, gdzie ktoś zatrzymał się, by wysłuchać tej modlitwy. Niech Twoja obecność całkowicie otuli tę osobę. Niech poczuje wewnętrzny pokój, niech odejdzie lęk, niech niespokojne myśli zostaną uciszone przez Twój głos. Niech cała niepewność zostanie przemieniona w zaufanie. Niech każda dezorientacja zostanie zastąpiona duchową jasnością. Ile razy, Panie, próbowaliśmy rozwiązać wszystko sami. Ile razy przestaliśmy się modlić, szukać Ciebie, ufać. I dlatego czujemy się tak zmęczeni, tak bez kierunku. Dziś, w tej chwili porannej modlitwy poddajemy się. Oddajemy Tobie nasze bitwy. Oddajemy Ci złamane relacje, strach przed przyszłością, troski finansowe, ból duszy, niepewność jutra. Bo wiemy, że Ty masz moc działać tam, gdzie my nie potrafimy. Twoje słowo mówi, że jesteś schronieniem i mocą, bardzo obecną pomocą w utrapieniu. I to właśnie do tego schronienia wchodzimy teraz. Ukryj nas w sobie, Panie. Niech żaden atak emocjonalny, duchowy czy fizyczny nie powali nas dziś. Otocz nas niewidzialną, lecz realną ochroną. Niech Twoi aniołowie obozują wokół nas, strzegąc naszego wejścia i wyjścia, naszej myśli, naszych kroków i naszych marzeń. Wołamy o uzdrowienie, Panie, uzdrowienie emocjonalne dla tych, którzy są zranieni wewnętrznie. Uzdrowienie duszy dla tych, którzy niosą ślady przeszłości. Uzdrowienie ciała dla tych, którzy cierpią z powodu bólu, chorób, trudnych diagnoz. Duchowe uzdrowienie dla tych, którzy stracili wiarę, którzy nie potrafią już się modlić, którzy czują się daleko od Ciebie. Odbuduj, Ojcze, przynieś życie tam, gdzie jest tylko zniechęcenie. Przynieś nadzieję tam, gdzie panuje cisza. Przynieś kierunek tam, gdzie króluje wątpliwość. Panie, wzmocnij tę osobę, która dziś obudziła się z sił, bez chęci do życia. Są serca, które już myślały, by się poddać. Są osoby, które błagają o odpowiedź, o wyjście, o znak. I w tej porannej modlitwie prosimy Cię, przemów jasno, potwierdź swoją wolę z mocą, otwórz drzwi, których nikt nie może zamknąć. Niech ten dzień będzie naznaczony nowym początkiem, niech cuda zaczną się objawiać, niech wiara odrodzi się z nową siłą. Prosimy także o mądrość. Ile ważnych decyzji musi zostać dziś podjętych? Ile wyborów musi być dokonanych z roztropnością? Ile żyć zależy od właściwego słowa, od działania z boskim prowadzeniem. Dlatego, Duchu Święty, prowadź każdy krok, przemawiaj do serca, potwierdzaj przez pokój.
Oddal to, co nie pochodzi od Ciebie. Przybliż Twoje zamiary. Wyrównaj wszystko według Twojej woli, która jest dobra, doskonała i przyjemna. Modlimy się za rodziny, Panie. Prosimy o ochronę domów, o jedność małżeństw, o pojednanie między rodzicami i dziećmi, o domy atakowane przez wroga. Odbuduj miłość, odbuduj szacunek, odbuduj dialog. Przynieś harmonię i zrozumienie. Niech w domach panuje pokój. Niech każde miejsce będzie pełne Twojej obecności. Niech Twoje światło rozproszy wszelką ciemność, wszelką kłótnię, wszelkiego ducha podziału i zamieszania. Modlimy się również o życie zawodowe i finansowe. Ty jesteś Bogiem zaopatrzenia. Ty jesteś pasterzem, który nas prowadzi i niczego nam nie zabraknie. Dlatego pokaż ścieżki, otwórz drzwi, błogosław pomysły, odnów odwagę do działania, do pracy z doskonałością, do tego, by się nie poddawać. Przynieś zasoby, możliwości i codzienne zaopatrzenie. Naucz nas bardziej ufać, a mniej narzekać, polegać na Tobie, wiedząc, że Ty nigdy nie zawodzisz. W chwilach, gdy serce zostaje zaatakowane przez niepewność, przypomnij nam swoje słowo. Niech Duch Święty przywoła wersety jak ten z Psalmu 27. Niech wiara powstanie jak tarcza. Niech modlitwa stanie się naszym miejscem odpoczynku. Niech wspólnota z Tobą będzie naszym codziennym źródłem pokoju. Naucz nas wytrwałości, byśmy nie żyli tylko emocjami, ale przekonaniami opartymi na Twojej prawdzie. Panie, tyle głosów próbuje nas rozproszyć. Złe wiadomości, negatywne słowa, niesprawiedliwe porównania, myśli porażki, ale w tej porannej modlitwie ogłaszamy, że chcemy słyszeć tylko Twój głos. Chcemy wierzyć w to, co mówi Twoje słowo, a nie w to, co szepcze strach. Chcemy ufać Twoim obietnicom, a nie groźbom wroga. Chcemy iść przez wiarę, a nie przez to, co widzimy. Bo Ty, Panie, jesteś naszym Ojcem, naszym obrońcą, naszym Zbawicielem. Ty znasz nas całkowicie. Znasz nasze błędy, nasze ograniczenia, a mimo to nas kochasz, przyjmujesz i przebaczasz. Nie chcemy już żyć na podstawie niepewności, wątpliwości, strachu przed przyszłością. Chcemy żyć z duchową odwagą, niezachwianą wiarą, odnowionym zaufaniem. I dlatego jesteśmy tu, w tym świętym momencie, na początku tego dnia, oddając wszystko w Twoje ręce. Niech ta poranna modlitwa nie będzie tylko rutyną. Niech stanie się prawdziwym spotkaniem z Twoim duchem. Niech każde wypowiedziane słowo stanie się ziarnem przemiany. Niech ten czas bliskości z Tobą przyniesie owoce wieczne. Niech nasza wiara zostanie wzmocniona. Niech nasz umysł zostanie odnowiony. Niech nasze serce zostanie uzdrowione. A nawet jeśli nadejdą trudne dni, nawet jeśli podniosą się bitwy, nawet jeśli wydaje się, że jesteśmy sami, przypomnij nam, Panie, że Ty nigdy nie opuszczasz swoich dzieci. Niech ta prawda będzie wyryta w naszym wnętrzu. Niech każdego ranka, gdy szukamy Twojej obecności, przypominamy sobie, że nie idziemy sami.
A jeśli dziś jest ten dzień, w którym wydarzy się coś niezwykłego, niech nasze serce będzie gotowe, by to dostrzec. Jeśli dziś jest dzień, w którym otworzysz nowe drzwi, niech nasze oczy duchowe będą czujne. Jeśli dziś jest dzień cudu, niech nasza wiara będzie żywa, gotowa, by przyjąć. A jeśli to jeszcze nie ten czas, pozwól nam odpoczywać, wiedząc, że Twój czas jest doskonały i że Twoja wola zawsze jest lepsza niż nasza. Bo ufamy, odpoczywamy i czekamy na Ciebie. Jeśli poczułeś, że ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli dzisiejsze słowo przemówiło do Ciebie jasno, jeśli Bóg przemówił do Twojej duszy, napisz Amen w komentarzach. To Twój sposób na wyrażenie zgody z tym, co zostało wypowiedziane, na potwierdzenie swojej wiary i duchowe zajęcie pozycji wobec obietnic, które właśnie razem ogłosiliśmy. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest ten moment. Aktywuj powiadomienia, aby być z nami każdego ranka. Tutaj każdy dzień to nowa okazja, by zacząć od nowa z Bogiem, usłyszeć głos Ducha Świętego i znaleźć pokój nawet pośród burzy. Jutro spotkamy się ponownie z kolejną poranną modlitwą. Nowe słowo, nowe prowadzenie, nowa porcja wiary, by wzmocnić Twoją drogę. Nie przegap. Zarezerwuj ten czas dla Boga. Gdy oddajesz pierwsze minuty dnia Panu, cała reszta ustawia się według Jego celu. Niech podczas tego nowego dnia Boża obecność nadal Ci towarzyszy. Niech pokój Pana rządzi Twoim umysłem i niech idziesz z pewnością, że nie jesteś sam. Zostałeś zapamiętany, dotknięty i otoczony przez Boga, który troszczy się o każdy szczegół Twojego życia. Do zobaczenia jutro. Do tego czasu trwaj w zaufaniu, modlitwie i chodź w wierze.